Witajcie, z tej strony Peja301, a dzisiaj jest ze mną
Arkus the Kevin.
I znajdujemy się na serwerze AkaiCraft. Jest to serwer z dużym dropem. Serwer jest bardzo fajny, myślę, że składa się z wielu fajnych rzeczy, da się fajnie pograć. Tutaj jak wchodzicie na serwer, jest F i są tabliczki tutaj. I po prawej jest regulamin, a po lewej warpy. Dobrze, gdy wyjdziecie, jest tutaj taka przestrzeń jakby. Myślę, że fajnie jest spawn zbudowany. I tu mamy parkour o trudności hard, bungee PvP. O, tu się biją gracze. No i tu jest serwer z dużym dropem. No, tyle wam mogę powiedzieć. Tu jest head admin tego serwera AkaiCraft. Serwer jest z niego stworzony. On, no. I dobra, Arkus, chodź się pożegnamy. I IP serwera znajduje się w opisie. Dobrze, a więc cześć, nara, pa!